W tym filmie omówimy sobie ostatni rodzaj ruchu strategicznego, przynajmniej z tych, które tutaj omawiamy, czyli połączenie groźby i obietnicy. No bo właśnie, są takie przypadki, w których sama groźba nic nie zmienia. Sama obietnica też nic nie zmienia. Ale połączenie tych dwóch ruchów pozwala rzeczywiście zmienić wynik gry. No i tutaj sobie zobaczymy kilka takich przykładów. No okej, więc przeanalizujmy sobie właśnie taką grę z taką macierzą wypłat. Co by było, gdyby gracze się nie komunikowali i działali jednocześnie? Co tu możemy powiedzieć? No to widzimy wtedy, że dla gracza kolumnowego druga strategia dominuje nad pierwszą, więc pierwszą skreśla. Gracz wierszowy, patrząc na to, co ma do wyboru, no to wybierze swoją strategię pierwszą, czyli zagramy strategię AB z wypłatą 1,5. Gracz kolumnowy jest bardzo zadowolony, to jest dla niego najlepsza wypłata. Natomiast gracz wierszowy no niekoniecznie ma dwie lepsze wypłaty, więc wolałby to zmienić. No dobra, gdyby w takim razie gracze mogli zaczynać. Najpierw gdyby gracz kolumnowy zaczynał, no to jeśli zacząłby strategię A, to wtedy gracz wierszowy zagrałby swoją strategię B i byłby z tego bardzo zadowolony, natomiast gracz kolumnowy kompletnie nie. Jeśli natomiast zacznie swoją strategię B, no to wtedy właśnie skończymy w strategii AB. Więc jeśli gracz wierszowy zaczyna, znaczy gracz kolumnowy zaczyna, to nic się nie zmienia, gramy strategią AB. Jeśli gracz wierszowy zaczyna i zagra swoją strategię A, no to wtedy gracz kolumnowy odpowie strategią B. Jeśli natomiast zacznie od strategii B, to wtedy gracz kolumnowy zagra swoją strategię B, bo dominuje, więc mając do wyboru te dwie możliwości, no tutaj dostaję wypłatę 1, tutaj dostaję wypłatę 0 gracz wierszowy, no to wybierze strategię A i znowu lądujemy w tym samym miejscu. No dobra, czy jakąś groźbą możemy coś tu zmienić? No na pewno, to znaczy gracz kolumnowy nie będzie żadnych gróźb i żadnych obietnic składał, bo dla niego naturalna gra jest tym, co on chce. Kończy się wynikiem 1-5, najlepszym możliwym dla niego. Więc z perspektywy gracza kolumnowego. Jeśli gracz, znaczy z perspektywy gracza wierszowego. Jeśli gracz kolumnowy zaczyna, No to gracz wierszowy próbuje składać groźbę, czyli jeśli zagrasz swoją strategię B, to co? To ja zagram swoją strategię B. Tak by musiał grozić, tylko że w takim razie co? W takim razie tutaj mamy wypłaty 0,2, natomiast jeśli gracz kolumnowy rzeczywiście zagra swoją strategię A, to wtedy skończymy z wypłatą BA, no i dostajemy wypłatę 4-0 i dla gracza kolumnowego to jest i tak gorsze niż to, co mu grozi gracz wierszowy, więc jemu się i tak opłaca grać swoją strategię B i dostać odpowiedź BB na to, niż poddać się tej groźbie i dostać jeszcze, wyjść na tym jeszcze gorzej. To po prostu nie jest groźba, ponieważ wynik jej nie jest dla niego niekorzystny w porównaniu do tego, w porównaniu do alternatywy. No dobra, no to może gracz wierszowy chce coś obiecać. Może na przykład jeśli zagrasz swoją strategię A, to ja wtedy co? No jeśli zaobiecać mu, że zagra swoją strategię B, to będzie żadna obietnica, więc może chce obiecać, że zagra swoją strategię A. Czyli wtedy dostaliby wypłaty 3-3. No ale gracz wierszowy co w takim razie ma do powiedzenia? No na pewno dla gracza wierszowego jest to gorsze niż zagrać swoją strategię B, więc spełnia definicję dla obietnicy. Natomiast dla gracza kolumnowego i tak to nie jest korzystne, bo jemu opłaca się zagrać swoją strategię B i wtedy dostać od gracza wierszowego odpowiedź A, która jest dla niego lepsza, i dostać wypłatę 1-5, więc granie AA nie jest dla niego korzystne. Da mu wynik gorszy niż gdyby grał po prostu normalnie strategię B. No właśnie, no ale co gdybyśmy połączyli groźbę i obietnicę? Co jeśli zrobimy groźbę na zasadzie, jeśli ty zagrasz B, to ja zagram swoje B, a jeśli zagrasz A, to ja zagram swoje A. To pierwsze to jest groźba, to drugie to jest obietnica. Zauważmy, no jeśli zagrają strategię BB, to skończy się wynikiem 0-2. Jeśli zagrają strategię AA, to skończy się wynikiem 3-3. Grają, no i właśnie, no i gdyby gracz kolumnowy chciał zignorować obietnicę, zagrać swoją strategię B, to skończy z wynikiem 0-2. Jeśli natomiast posłucha obietnicy, będzie miał wynik 3-3 i to jest dla niego lepsze, więc to jest rzeczywiście skuteczne. Tutaj graczowi kolumnowemu odpada już możliwość zagrania strategii AB, czyli otrzymania wypłaty 5, ponieważ dostał groźbę, że jeśli zagra strategię B, to skończy z wypłatą 0,2, a nie 1,5. Jednocześnie dostał obietnicę, że jeśli zagra swoją strategię A, to nie skończy z wypłatą 0,4, tylko właśnie z wypłatą 3,3.
Więc w ten sposób rzeczywiście połączenie tych dwóch rzeczy daje graczowi kolumnowemu nadal niezły wynik, bo to jest drugi co do najlepszych dla niego i jednocześnie drugi co do najlepszych dla wiersza. Więc w tym momencie dostajemy, jeśli tylko ta obietnica i groźba są wiarygodne, to dostajemy całkiem niezły kompromis, w którym obydwaj gracze mają drugi co do najlepszych możliwych wyników. Kolejny przykład. Taka gra z taką macierzą wypłat. No i znowu, jakby ona się skończyła, gdyby gracze grali najpierw bez komunikacji jednocześnie. Czy mamy tu jakąś dominację? U gracza kolumnowego tak, pierwsza kolumna dominuje nad drugą kolumną, więc skreśla drugą. No i gracz wierszowy, patrząc na to, co ma, wybiera strategię pierwszą, czyli kończymy z AA, wypłatą 2-4. Gracz kolumnowy jest bardzo szczęśliwy, to jest dla niego najlepsza możliwa wypłata. Gracz wierszowy nie bardzo, jest to druga co do najgorszych dla niego. Ok, czy kolejność grania coś tu zmienia? No, gracz kolumnowy, jeśli by zaczynał, no to powiedzmy sobie jasno, <clears throat> skończy się AA. No bo granie B, no to da mu wypłatę 1, bo gracz wierszowy wtedy zagra B, więc absolutnie nie. Więc zagra A i skończymy z tym wynikiem. Czyli tutaj jeśli gracz kolumnowy zacznie. Jeśli gracz wierszowy zacznie, no to jeśli zagra swoją pierwszą strategię, to skończą z wypłatą 2-4, czyli AA, ponieważ gracz kolumnowy będzie wolał czwórkę. Jeśli zacznie natomiast ze strategią B, to wtedy gracz kolumnowy, mając do wyboru to, co tutaj jest, zagra też swoje A, więc skończą z wypłatą BA w tym wypadku i to będzie wypłata dla gracza wierszowego 1-2, które jest gorsze niż AA, więc też jeśli będzie wierszowy zaczynał, to też skończymy strategią AA. Czy jakieś groźby lub jakieś obietnice mogą coś tu zrobić? No więc <clears throat> jeśli gracz wierszowy będzie zaczynał, no to gracz kolumnowy nie będzie chciał żadnych gróźb i obietnic robić, bo to jest dla niego najlepsza wypłata. Jeśli natomiast gracz kolumnowy będzie zaczynał, no to co? No to gracz wierszowy może zagrozić, że jeśli zagrasz swoje A, to ja zagram swoje B. I wtedy kończymy z wypłatą 1-2. No dobra, no to jaką wtedy alternatywę ma gracz kolumnowy? Zagrać swoje B i wtedy wierszowy zagra swoją strategię B i dostaniemy wypłatę 4-1. I to jest jeszcze gorsze dla gracza kolumnowego niż po prostu zaakceptowanie tej groźby. W tym przypadku dostanie wypłatę 2, a poddając się dostanie wypłatę 1, więc to nie jest skuteczna groźba. To może obietnica. Mianowicie, jeśli zagrasz swoje B, to ja wtedy zagram A i dostaniemy wypłatę AB, więc nie będzie ona tak tragiczna dla gracza kolumnowego. Wtedy wypłata 3-3. No ale jeśli gracz kolumnowy tego nie posłucha i zagra A, to graczowi wierszowemu i tak się opłaca grać A i dostanie wypłatę 2-4. Więc gracz wierszowy spełnił to, że granie A przy strategii B kolumnowego jest dla niego niekorzystne, bo mógłby dostać czwórkę, gdyby zagrał B. Natomiast to nie jest też korzystne, natomiast ta sytuacja nie jest korzystna dla kolumnowego. On może zagrać swoją strategię A i dostanie więcej. Więc ta obietnica też nie jest skuteczna. Ale połączenie ich może zadziałać, czyli jeśli zagrasz swoje A, to ja zagram B i wtedy dostaniemy wypłatę 1-2. Natomiast jeśli zagrasz swoje B, to wtedy ja zagram swoje A i wtedy dostaniemy wypłatę 3-3. I przy tych dwóch możliwościach to jest lepsze dla gracza kolumnowego i gracz wierszowy też się cieszy, ponieważ osiągnął więcej niż to 2. Więc tak, tutaj połączenie groźby i obietnicy może pozwolić zmienić tę grę. I ostatni przykład, taka gra. No dobra, jakby ona wyglądała, gdybyśmy grali tutaj normalnie? <clears throat> Więc widzimy, że u gracza wierszowego strategia B dominuje i mając strategię B, gracz kolumnowy wybiera swoją strategię B. Kończymy z wypłatą 2-4. Najlepszą dla gracza kolumnowego, niekoniecznie dobrą dla gracza wierszowego. Ok, co w takiej sytuacji mogą zmienić ruchy strategiczne? Jeśli by gracz wierszowy zaczynał i zagrał swoją strategię A, to gracz kolumnowy zagra swoją strategię B, wypłata 1-3. Jeśli natomiast zagra B, no to dostanie B 2-4. Z tych dwóch wybiera mimo wszystko BB, więc gracz wierszowy zaczynając, no nic nie zmienia. Gracz kolumnowy, jeśli zaczyna strategią A, to dostanie w odpowiedzi strategię B i wypłatę 4-2. Jeśli zacznie swoją strategię B, to gracz wierszowy zagra swoją strategię B i dostaną wypłaty 2-4. Dla gracza kolumnowego to jest lepsze, więc wybierze też BB. No i widzimy, kolejność wykonywania ruchów niczego tutaj nie zmieniła, dalej lądujemy w BB. Gracz kolumnowy nie jest zainteresowany zmianą tej strategii, ponieważ daje mu najlepszą możliwą wypłatę, więc patrzmy z perspektywy gracza wierszowego. Więc on wie, że gracz kolumnowy będzie grał swoją strategię B. Spróbujmy mu zagrozić. Mianowicie, jeśli zagrasz swoje B, to wtedy ja zagram swoje A.
No i czym to się skończy? Wypłatą 1-3, czyli nieco gorszą dla gracza kolumnowego. No ale jaka jest alternatywa dla gracza kolumnowego? Jeśli zagra swoje A, to wtedy dostanie wypłatę, to wtedy gracz wierszowy zagra swoje B i wypłata będzie 4-2. No jeszcze gorsza niż to, czym jest mu grożone. Więc gracz kolumnowy po prostu nie łyknie tej groźby i zagra normalnie swoje B. Woli mimo wszystko zaakceptować strategię AB niż zaakceptować strategię BA. No dobra, no to może gracz wierszowy spróbuje złożyć obietnicę. Tylko jaką? No jeśli zagrasz swoje A, to co? To zgodnie z definicją obietnicy powinien obiecać, że on zagra swoje A. I wtedy skończą z wypłatą 3-1. Czyli troszkę pogorszył, to rzeczywiście zagrał coś, co jest dla niego niekorzystne, tylko to jest po prostu dla gracza kolumnowego kompletnie niekorzystne, bo kończy z wypłatą 1. Jeśli by się nie przejął tą obietnicą i zagrał strategię B, odpowiedzią będzie strategia B i dostanie wypłatę 2-4. Więc po co ma przyjmować tę obietnicę? Po co mu wypłata 1, jeśli dostanie wypłatę 2-4? No dobra, no to w takim razie czy połączenie groźby i obietnicy mu to coś może pomóc? Jeśli zagrasz swoje B, to ja zagram swoje A, dostanie wypłatę 1-3. A obietnica? Jeśli zagrasz swoje A, to ja zagram swoje A, to wypłata 3-1. To dalej i tak nic nie daje, bo graczowi kolumnowemu opłaca się właśnie zagrać swoje B i dostać odpowiedź A i wypłatę 1-3, która jest kompletnie niekorzystna dla gracza wierszowego, niż grać to, co by chciał gracz wierszowy. Tutaj problemem przy obietnicy no, jest taki, że żeby gracz wierszowy obiecując, że pogorszy sobie wypłatę, obiecuje też, że pogorszy wypłatę graczowi kolumnowemu. Więc ta obietnica troszkę tutaj jest bez sensu, no ale na tym polega obietnica. Natomiast groźba sama w sobie no nic tutaj nie daje. To jest przykład gry, w której nawet połączenie groźby i obietnicy niczego nie zmienia. Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.